Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, coś innego na kanale, nowość. Tak, około 5 godzin temu SimRail wystawił post na Instagramie, Facebooku i tak dalej, gdzie pokazali, co właśnie już kończą, i co mają, jest właśnie w budowie, co poprawiają i tak dalej. I chciałem wam to dzisiaj przedstawić, dlatego zapraszam was do oglądania i ja przechodzę do tematu. Pierwsze, co wam chciałem pokazać, to jest ten post, który dzisiaj wystawili i przejdziemy sobie te punkty, najpierw lewą stronę, potem prawą stronę i ja wam je przedstawię, zobaczymy, co się ma zmieniać i tak dalej. Więc zaczynamy. Jak widzicie, tutaj pisze T2 BR52 Steam Locomotive. Przetłumaczę wam to na polski, to jest no T2 BR52 to jest parowóz, który był planowany w SimRailu i tutaj teraz widzicie zdjęcie tego parowozu. Jak widzicie, tutaj macie teraz to zdjęcie tego parowozu. T2 to jest lokomotywa dosyć stara, z lat chyba, z tego co się nie mylę, 80. I tutaj już jest, to jest było właśnie w trakcie testów tutaj zrobili tą lokomotywę i tak wyglądała. Tutaj jeszcze macie teraz drugie zdjęcie. O właśnie, też jest właśnie w trakcie testów i to było na stacji Sędziszów, jak możecie tutaj zobaczyć, czyli będzie jeździć między Katowicami a Sędziszowem, bo tak tutaj piszą, że chcą jeszcze zrobić linię z lat 80., ale do tego dojdziemy. I to jest pierwsza rzecz, którą zrobili. Drugą rzecz, jak przejdziemy sobie tutaj, to widzicie Snow Effectors, czyli efekty śniegu, bo chcą zrobić pory roku między wiosną, latem i zimą na razie. I tutaj już mają, prawie to kończą. Niestety do tego nie mam zdjęć. Nie wystawili żadnego ciekawostek do tego, ale jak przejdziemy dalej, to pisze Tunel Kraków linia, czyli już kończą połączenie Tunel Kraków. I tutaj przejdziemy sobie szybciutko do EDR-a, ja wam pokażę, jaki to jest kawałeczek. Jak widzicie, jesteśmy teraz w EDR-ze. Ja niestety mam tutaj wersję niemiecką, więc nie będziecie troszeczkę tutaj wiedzieć, o co chodzi. Ale jesteśmy, wiemy, nieważne jaki serwer. Jak widzicie, są tutaj, jest Kraków, Kraków, Batowice, Kraków, Batowice, Kraków, Kraków, nie ma sensu. Są już te tutaj porobione stacje. I między tunelem, tunel oczywiście to jest o tutaj. Tutaj jest stacja tunel i Już zrobione tutaj są stacje, gotowe kompletnie. I co jest ciekawą rzeczą też, zobaczcie sobie, nie wiem, czy to jakiś błąd jest, czy tak ma być, bo wszystkie stacje mają takie tutaj punkty pociągu. I zobaczcie, że we Wrocławiu też jest taki punkt, Wrocław Główny. Nie wiem, czy deweloperzy przypadkowo to tutaj dali, czy też planują zrobić Warszawa-Wrocław albo Katowice-Wrocław, tego nie wiem. Ale jak widzicie, no jest tutaj już ten kawałeczek zrobiony i między tunel a Psary to by było o tutaj. Przez Szczekociny, tutaj już też jest gotowa linia. I będzie szło jechać z Warszawy do Krakowa. Co jest bardzo fajną rzeczą, bo będzie nowy, fajny scenariusz na 3 chyba godzinki, albo nawet troszeczkę dłużej. Więc to by było na tyle z Tunel Kraków i idziemy do następnej rzeczy. Dobrze, jak zobaczymy następną rzecz, to jest Gamepad Support, czyli będą kontrolery. Możecie sobie z PlayStation, Xboxa podłączyć kontroler i będzie tak szło jeździć. Z tego, co wiem, to też już jest przygotowywane pod to, bo na Xboxach i albo ogólnie konsolach nowej generacji ma być też już SimRail i też to tutaj chcą zrobić. Następny punkt to jest ETCS System Support. Tutaj to szczerze mówiąc nie wiem, co to jest, może wy wiecie, to napiszcie to w komentarzach. I potem następny punkt jest Game Engine Version Update, czyli chcą zrobić nową wersję engine'a, czyli no, po prostu silnik gry aktualizować w SimRailu. Tutaj potem mamy News EU07, E6ACT i E186 Levers, czyli mają być, jak to przetłumaczy się na polski, nowe wersje EU07, E186, to jest, wam pokażę teraz właśnie zdjęcie, jaka to jest lokomotywa. Właśnie to jest tutaj ta lokomotywa, to jest E186 model, jak właśnie widzicie. A E6ACT, z tego, co się nie mylę, to jest chyba Dragon, nie mam pewności. I dobra, to by było tyle chyba z tego. I jak wrócimy sobie do naszej tutaj mapy, to mamy Dispatcher Cameras.
Tutaj są też zdjęcia już do tego, to wam teraz tutaj już pokazuję te zdjęcia. Właśnie tutaj widzicie tego screena, będzie coś takiego, jak tutaj na dole jest, poprzednia kamera, następna kamera. To chcą tutaj doprowadzić do gry. I jeszcze jest drugie zdjęcie, to są oficjalne zdjęcia u Tima z Discorda, SimRaila. I z tego, co się nie mylę, to ma być Dąbrowa Górnicza Ząbkowice. Tak większość mówi, moim zdaniem to chyba to nie jest, pewności nie mam. I też są zdjęcia już, czyli będą nowe dyżurki. Dobra, przechodzimy do następnego punktu tutaj. I następnym punktem jest Vegetation Improvements, czyli ulepszenia roślinności. Pisali, że chcą to polepszyć trawę i tak dalej. No, ale tutaj no więcej informacji na ten jeszcze nie ma. I ostatni punkt z prawie gotowych rzeczy, czyli z lewej tutaj, z lewej strony, to jest Locomotive Depot, czyli zajezdnia lokomotyw i tutaj jest jedno zdjęcie. Tutaj właśnie powinniście je widzieć. Jak tutaj widzicie, jest zdjęcie zajezdni i no ja sobie to przedstawiałem coś takiego jak Car Mechanic Simulator, tylko że w SimRailu, że naprawiamy pociągi i tak dalej. Ale z tego, co podaje SimRail deweloperzy, to będzie opisana po prostu historia tego wszystkiego, czyli jak powstały modele U07, kto je stworzył, gdzie zostały stwarzane i tak dalej. To ma być właśnie to. Dobrze, to jest lista gotowych rzeczy i teraz już przechodzimy do w rozwoju rzeczy. No to pierwszy punkt, no to nam bardzo dobrze znany i dużo osób na niego czeka, EN57 MU Physics and Zones. Czyli tak, on nie jest, znaczy jest już gotowy, ale robią fizykę jazdy i odgłosy tego pociągu. Dlatego jeszcze nie ma tutaj pełnej wersji tego, niestety. Potem następny punkt to jest Single Player AI Trains, czyli pociągi, boty jakby dla jednego gracza. Szczerze mówiąc, sam nie rozumiem tego punktu troszeczkę. Może ktoś z was wie, o co tu w tym chodzi. Następny punkt, co jest bardzo ciekawym punktem, bo nie wiem, gdzie chcą takie dyżurki zrobić, to jest Mechanical Signal Boxes, czyli ma być, jak było w trailerze w SimRaila, mechaniczne nastawnie, albo też sygnalizatory.
Dokładnie. Następny punkt to jest Home Cockpit, Input, Output System, czyli strona główna systemem wejść, wyjść. Co dokładnie pod tym rozumieć, tego nie wiem niestety. No i potem przechodzimy już do troszeczkę ciekawszych rzeczy, czyli USA Route. Czyli będzie linia amerykańska, ale to robi zespół zewnętrzny, czyli to nie robią polski team, który jest w Katowicach, tylko to robi prawdopodobnie Amerykańczycy to robią. Jak widzicie, jesteśmy w Ameryce, jesteśmy w miejscowości albo mieście Minneapolis i tutaj się właśnie ma zaczynać ta linia kolejowa, stąd ma startować właśnie. Dokąd ma iść, nie mam nikt tego nie ma informacji na temat. Co by było według mnie bardzo logiczną możliwością, że będziesz jechać do Chicago. Tego nie wiem, to jest moja spekulacja tylko. Tutaj właśnie widzicie, teraz mamy jeszcze zdjęcie tej lokomotywy. Ma to być, to jest lokomotywa diesel i ona ma właśnie jechać w tej Minneapolis ma się zaczynać i gdzieś przez Amerykę jechać. Więcej informacji na to nie ma, więc idziemy do następnego punktu. Następny punkt to jest Zgorzelec Dresden Route i tutaj też będzie linia niemiecka i tutaj nie ma informacji, że to robi tym zespół zewnętrzny, czyli mi się wydaje, że to też będą robić właśnie ten team z Katowic. Pewności niestety o tym nie mam i ja się cieszę na tą linię, może nie dużo, większość osób się na nią nie cieszy, no bo czytałem komentarze, dużo negatywnych też było, że czemu niemiecką robią, mogliby polskie zacząć i tak dalej. Rozumiem oczywiście to też. Ja się cieszę, bo mieszkałem niedaleko Dresden i tam właśnie przez tą miejscowość będzie przyjeżdżać. No to według mnie to jest, dla mnie jest to coś ciekawego, na co się cieszę, dla innych może nie i też ich rozumiem. Następny punkt to jest linia Łódź-Warszawa Route. Tutaj no też by mi się wydawało chyba, że będzie szło z Warszawy do Łodzi jechać Pendolino, choć nie wiem, czy to nie było brane pod szkolenia, ale chyba nie, bo by tego tutaj nie pisali, więc ma to sens, że będzie szło jechać z Warszawy do Łodzi. Następny punkt to jest Routing Operations i przetłumaczone to oznacza operacje manualne w kokpicie. Tu też nie mam dużo informacji na ten temat, tak szczerze mówiąc to nie mam w ogóle informacji, co to ma być, możemy się tylko domyślać. Dlatego przechodzimy do następnego punktu i to jest New Passengers Models. Przetłumaczone nowe modele pasażerów, czyli z tego, co rozumiem, będą Są różne postacie, nie te, co teraz są, jeszcze ich więcej dodadzą, z tego co rozumiem. Tu też nie ma dużo informacji. Następny punkt to jest Anti-Aliasing Improvements. Niestety też nie mam, zero informacji na ten temat jest. I co to dokładnie znaczy, też nie wiem niestety. I ostatni punkt to jest, i ostatni punkt tutaj, jaki jeszcze jest na tej liście, to jest New Railway Carrier Logotypes, czyli mają być oznaczenia na pociągach, jak jest na przykład na, teraz jeszcze nie ma niestety, na EU07 albo 8 nie ma z boku tego napisu Intercity, czyli ICC, jak to jest znane z polskiej kolei, albo na Pendolina. To z tego jeszcze nie ma i tutaj właśnie to też jest w tworzeniu, chociaż że nie wiem, co tam trzeba tyle tworzyć, żeby tylko naklejkę trzeba, tak szczerze mówiąc, zrobić. Ale ja doceniam i tak mimo to robotę SimRaila, bo dobrze to robią. I ja jestem ciekawy na to, co tu będzie i jak to będzie wyglądać i co będą następne kroki SimRaila. I chętnie bym też chciał wiedzieć, co dla was z tej listy jest najciekawsze i to możecie napisać w komentarzu. I no, to by było na tyle z tego odcinka z nowości z SimRaila i my się widzimy w kolejnym odcinku już w niedzielę. Cześć!